Oczywiście kontynuujemy takie rozplatanie. I kolejny krok, który nas czeka, to przycinanie naszych sznurków, tak żeby nasze piórko <laughs> nabrało kształtu choinki. Tą stronę już przycięłam, żeby było łatwiej. Zauważ, że tutaj po prostu przycinam, tak żeby nadać wstępnie taki kształt choinki. A, taka rada, przyda się mieć ostre nożyczki, nie, niekoniecznie takie tępe jak u mnie. No ale dało jakoś radę. I następny krok to wykorzystanie grzebyka. Najlepiej takiego, który ma bardzo gęsto te, te zęby. Ten oczywiście nie bardzo się nadaje, więc ja użyłam po prostu zwykłej takiej szczotki, takiej Tangle Teezer od córci. I co potrzebujemy zrobić, to rozczesać te frędzelki wystające. Warto sobie je przytrzymać. Zauważ, że im dłużej, im skuteczniej <laughs> rozczesujesz, tym bardziej nasza praca zaczyna przypominać właśnie taką choinkę. Idealnie jest rozczesać ją tak dobrze, żeby rzeczywiście były tu takie kosmate sznurki. I w momencie, kiedy je rozczeszesz, możesz jeszcze dodatkowo przyciąć taką choinkę do zadanego kształtu. Ja często takie choinki utrwalam e, krochmalem. Można kupić taki krochmal w sprayu albo po prostu użyć najzwyklejszego krochmalu, czyli łyżka mąki ziemniaczanej do, e, do wody, zagotować i wtedy to jest takie sztywne. Wtedy taką choinkę możemy usztywnić i nawet wycinać w niej konkretne kształty, czyli na przykład wycinać taki typowy kształt choinki. Ja bardzo, bardzo upraszczam tą choinkę. Dla mnie wystarcza, kiedy to jest taki właśnie wiszący trójkącik i po rozczesaniu taką choinkę, widzisz, już widać różnicę między tą a tą stroną, że po rozczesaniu ona jest troszeczkę bardziej taka kosmata. Taką choinkę po prostu można zawiesić na naszej prawdziwej choince. Oczywiście można użyć takich ozdób w wersjach mniejszych, większych. Jeżeli nie bardzo <laughs> chcesz w tym roku inwestować w choinkę, to można nawet zrobić ją w wersji takiej X X L jako jakąś choinkę zawieszoną na ściany symbolicznie jako ozdobę. Oczywiście możesz użyć sznurka w zielonym kolorze, wtedy trochę bardziej będzie to przypominało, e, choinkę <laughs> ze względu na kolor. E, ogranicza Cię tylko wyobraźnia. Ja w każdym razie zachęcam, bo jest to prosta rzecz, którą możemy w łatwy sposób zrobić i wykonać takie właśnie ozdoby świąteczne. O, tutaj widać różnicę, tak? Tu jest nierozczesane, rozczesane. Kształt możemy oczywiście docinać według uznania i takie choineczki używać, żeby ozdabiać nasze choinkowe drzewko.